Funkcjonariusz służby celno-skarbowej podchodzi do otwartej przyczepy samochodu ciężarowego wypełnionej po sufit kartonami. Z dziury w kartonie wysypuje się susz tytoniowy. Funkcjonariusz służby celno-skarbowej wyciąga paczki papierosów z kartonów poukładanych na paletach. Funkcjonariusze przechodzą korytarzem zastawionym kartonami z krajanką tytoniową. Funkcjonariusz ręką sprawdza tytoń. Funkcjonariusze stoją przy maszynie produkującej papierosy. Funkcjonariusz CBŚP przy maszynie produkującej papierosy. Wkłada rękę do kartonu z krajanką tytoniową. Funkcjonariusz służby celno-skarbowej w pomieszczeniu gospodarczym z maszynami. Funkcjonariusz CBŚP podchodzi do maszyny pakującej papierosy. Ciemny korytarz. Funkcjonariusze oświetlają latarką maszynę i kartony z tytoniem. Funkcjonariusze służby celno-skarbowej pokazują skrzynkę wypełnioną luźnymi papierosami. Magazyn, a w nim kartony, palety, ręczny wózek widłowy. Funkcjonariusz KAS stoi na drabinie opartej o kartony. W dłoni trzyma garść krajanki tytoniowej.